Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, tak jak wspomniałem, uroczystość niezwykła, w scenerii takiej, jaką mamy przed Pan Bóg pobłogosławił nam jeszcze pogodą przepiękną. Widać, że mamy tej wiosny, widać, że mamy ewidentnie ocieplenie klimatu. Chciałbym tę sprawę najpierw poruszyć odnośnie do, do działania Ducha Świętego, jego roli. Zwróćcie uwagę, że na trzynastce proszę Ducha Świętego, śpiewamy ten, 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 ten hymn do Ducha Świętego, prosząc Go o to, żeby niech łaska Twoja dotknie nas i mnie. On ma, ma charakter po prostu taki, ta suplikacja ma na celu otworzenie przepowiadającego, tak żeby Pan Bóg dokonał mocą Ducha Świętego to, czego chce dokonać, i również odnośnie do słuchających, żeby byli na tyle otwarci, żeby przekazał to, co chce przekazać i dotknął tych sfer duchowych serca, które chce dotknąć. To jest tajemnica, którą, którą przeżywamy, tu wiecie, od tylu lat. Ja mam tego świadomość, że, że czasami jest tak, że mówią, księdza, księdza, no, sprawa taka, się to się zmagałem, czy tam zmagałam, przyszłam tutaj, czy przyszedłem. Jest, jest msza i, i, i jest absolutnie dotknięcie sprawy, która mnie tak dotyka, albo boli, albo z czym się zmagam. Przecież to jest oczywista sprawa, że to nie jest przygotowany wykład.
To nie jest, to, to się dzieje oczywiście na poziomie ludzkim, w sensie takim, że jest słowo, że jest jakaś treść, która wynika z Ewangelii, et cetera, et cetera. Ale my musimy mieć świadomość tego, że my się tutaj po prostu przemieszczamy w mocy i obecności Ducha Świętego. On jest tak gęsty tutaj, że po prostu nożem można byłoby kroić, gdybym chciał przełożyć to na materię. I y, cała, powiedziałbym, ta prośba, która, która jest skierowana do niego właśnie na samym początku, ja się nauczyłem na jednych z rekolekcji, rekolekcji prowadziłem w Głogowie i to oni tam śpiewali to. I to mnie tam, tam, tak mnie to dotykało, jak zaczynałem konferencję, tak mnie to dotykało, że powiedziałem, że przyjadę tutaj i wprowadzę tu tę, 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 tę prośbę właśnie po to, żebyśmy my nawzajem mogli wynieść jak najwięcej z tego doświadczenia i z tego spotkania. Dlaczego? Dlatego, że że jeżeli nie mamy, jeżeli, jeżeli nie, nie otworzymy się, nie pozwolimy Duchowi Świętemu zadziałać, to, to, to jesteśmy troszeczkę jak, jak, jak wyłączona lampa. Bo Duch Święty jest takim łącznikiem pomiędzy Ojcem i Synem. I On jest tym taką, powiedziałbym, takim, takim światłowodem, gdybym chciał to przełożyć, energii, która jest, tego światła, której mocy, która dotyka, może dotknąć nas, który, którzy w tym funkcjonujemy. Nawet jeżeli mamy bardzo wysoki potencjał i możemy, mamy potencjał, że możemy świecić jak sto pięćdziesiątka yy, czy dwusetka, może jako dwudziestka, wszystko jedno, ale bez względu na to, jaki potencjał, jeżeli nie ma tego podłączenia, to my będziemy mieli z tą sto pięćdziesiątką, będziemy zgaszoną siedzieli i koniec. I nic z tego nie będzie wynikało. Po prostu jest lampa ubrana, ma abażur, ma jakiś tam tego, jest odkurzona, jest uczesana, u, o, o, tak, but ma założony i tak dalej, ale nie świeci. Nie świeci dlatego, że nie ma tego, tego otwarcia, prośby i gotowości do przyjęcia. Ja, ja naprawdę, wierzcie mi, że jestem bardzo zaprzyjaźniony z Duchem Świętym. Nie ze względu na parafię, z którą związany jestem od trzynastu lat w sposób, no powiedziałbym, niezobowiązujący, bo przyjeżdżam tu jako gość. Ale, ale dlatego, że wiem bardzo dobrze, że Duch Święty jest ową mocą sprawczą, mocą, energią, która może w nas dokonać wielu rzeczy, jeżeli się na Niego otwieramy. Ja codziennie odmawiam litanię do Ducha Świętego. Ale przynajmniej raz w tygodniu odmawiam, jeżeli mam tylko możliwość odprawienia mszy świętej wotywnej o Duchu Świętym, odprawiam przynajmniej raz w tygodniu, z reguły w poniedziałki, odprawiam mszę świętą o Duchu Świętym, ponieważ wiem, że ja bez Niego nie jestem w stanie zrobić nic. Jak się nie podłączę pod to źródło, to ja po prostu mogę powiedzieć wykład, mogę zrobić takie czy inne rzeczy, ale one będą ludzkie. Jeżeli ja na przykład nie, pomogę, pomogę, nie, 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 nie poproszę Ducha Świętego, nie pomoszę asystencji Bożej, to ja bym ten bigos spalił.
No wiecie, naprawdę, naprawdę to jest sztuka, żeby, żeby co pół godziny, co czterdzieści pięć minut przez trzy dni y, z rzędu, a trzeba było to zrobić cztery razy, to trzeba było to przemieszać, co czterdzieści pięć minut musiałem schodzić do kuchni i tą wajchą zamieszać, żeby się nie spalił, bo to, to jest cały wic. No? Trzy dni się tego trzeba, to, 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 żeby się to odparowało i żeby się nie spaliło. A raz było tak, że musiałem go skrobać. Ale mnie to Duch Święty mi właśnie, no leć tam, zobacz, co się dzieje. Nie poleciałem, zobaczyłem tego i mam świadomość rzeczywiście, że wiadomo rzeczą, że trzeba mieć pamięć i mieć wolę i, i, i rozum i, i całą fizy- całą tę fizyczność. Ale jeśli się człowiek zaczyna ograniczać tylko i wyłącznie do tego swojego ja i nie ma tego podłączenia, to funkcjonuje sam. I z reguły wtedy, z reguły, z reguły przynosi jako owoc z, kosz zgniłych ulęgałek, wcześniej czy później. Natomiast jak się podłącza pod, ten, pod to źródło, to jest pewne bezpieczeństwo, pewna gwarancja, jeżeli oczywiście sam tam nie, nie namiesza swoim grzechem, to jest pewna gwarancja, że to, że to dobrze wyjdzie. I, i to doświadczenie działania Ducha Świętego, ono przejawia się w, w, w darach, które Duch Święty, o których mówi Galatów. W piątym rozdziale one są wymienione, mianowicie a, owoce Ducha Świętego y, to jest, to jest, to jest, to jest, to jest miłość, radość, mówiłem o tej radości w ubiegłym tygodniu, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. To są, to jest, to są owoce Ducha Świętego. I jak człowiek jest otwarty na, na jego działanie, ma świadomość jego mocy, to, to życie zupełnie inaczej wygląda, ma inny, zupełnie inny smak. I Duch Święty jest taką tą osobą, powiedział, udzielającą. I, i to, na, to na, na to chciałbym zwrócić troszeczkę uwagę. Mianowicie On jest dawcą. Bierze od Ojca i Syna. Będę w, w, na kole biblijnym tłumaczył, na czym polega ta kwestia w środę, że właśnie od Ojca i Syna, na czym to polega i o co, o co w tym chodzi. Natomiast, natomiast tylko teraz mówię, że to jest dawca. Bez względu na to, zobaczcie, że udziela się tak jak słońce i deszcz wszystkim, tak samo udziela się wszystkim, tylko pytanie jest, kto się, chce się wystawić na, te, na to działanie, a kto się chowa. I to działanie, to dawanie pewne, uczy pewnego rodzaju też takiej otwartości w nas. Mianowicie chodzi mi o to, że święty Paweł mówi, że więcej radości jest w dawaniu, aniżeli w braniu. I przyznaję, że ja ostatnio doświadczyłem bardzo przykrego takiego, takiego, takiego przeżycia, mianowicie takiej postawy żądać i mieć pretensje. I to jest coraz bardziej to widzę, taką roszczeniową postawę. Wszystko mi się należy, Ja nie muszę za nic płacić, nic ma mnie nie kosztować, wszystko ma być na pstryknięcie palca i jak mi się coś nie podoba, to ja robię, robię pretensje i mam, że tak powiem, nie wiadomo co. Jakby człowiek wychodził z takiego założenia, jak na przykład powiedzmy, no weźmy tak, że, że, że musiałby do wszystkiego dojść sam, od początku, pracować ciężko i wiedzieć, że mu to łatwo nie przychodzi, to naprawdę nie narzekałby. Dlatego, że to, to co obserwuję w, w, w takiej tkance społecznej, to jest to, że my praktycznie rzecz biorąc nam wiele rzeczy łatwo przychodzi. My, my nie mamy czegoś takiego na przykład, co ja pamiętam z młodych moich lat, że, że, że Boże Narodzenie kojarzyło mi się z zapachem pomarańczy, która przypływała już od cały adwent, było wiadomo, że płyną, płynie statek z Kuby z pomarańczami, wkrótce zostaną rozładowane i społeczeństwo będzie mogło po tam ząbku, tam po takim dzwonku sobie dziabnąć. I pamiętam te pomarańcze, ten zapach pomarańczy, która zawsze była jako Boże Narodzenie. I były dwie pomarańcze i w pierwszy dzień świąt dzieliłem się z moją siostrą tą jedną pomarańczą, a w drugi dzień świąt tą drugą pomarańczą się dzielili. I trzeba było się nauczyć tego, że ona jest jedna, że ona się nie, na pewno nie zepsuła, nie się jej nie wyrzuciło, że było to coś świątecznego i to było coś absolutnie, to był rarytas i delikates. I jak się ma tę, te, jak się człowiek ma to doświadczenie, to to, że widzi, że ma tak wszystko pod ręką, tak? I może sobie to, to, tamto wybierać, kwękać, narzekać, marudzić, podmarudzać i roszczyć te pretensje, żądać i mieć pretensje, to to jest pewien rodzaj takiego pewnej niewdzięczności. I dlatego, kiedy czytałem Sarah Young, to sobie taki zrobiłem, mówiłem to na, chyba na lekcji Divina, ale wam też mogę, bo skoro, dlaczego nie? Mianowicie Pan Jezus tam u niej mówi tak. Przypominaj sobie wszystkie moje dary, które dostajesz przez działanie Ducha Świętego. Przypomnij sobie i napisz sobie na kartce. I po, przykle, przyklej sobie na miejscu, gdzie będziesz w domu przechodzisz. Gdzie je widzisz. Żebyś nie zapomniał, ile ode mnie dostajesz. Ja mam, szczerze mówię, ja mam na, na lampie, mam przy, przy, na, na bazurze, tak sobie przyklejam pineskę, pineskę, dwie takie, takie, takie te żółte kartki takie klejące, tak zwany post-it, przyklejone mam, jeszcze pineską przyczepiony. Jak mi się coś przypomni, to sobie tam dopisuję. Co przychodzę, to zerkam i patrzę, aha, no tak, to, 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 nic mi się nie należy. To wszystko, co mam, to wszystko, czym jestem i kim jestem, że przepięknie święty Jan, święty Ignacy Loyola, wszystko tym, kim jestem i, i, i co mam i kim jestem, jest darem Twoim. I ta, wtedy ta świadomość przyjmowania, y, y, przyjmowania daru, daru Ducha Świętego uczy też również, również uczy pewnego umiejętności dawania, otwartości. Y, dlaczego zrobiłem bigos i, i, i fasolkę?
Ja nie zrobiłem dlatego, że mnie się, nie, bo ja nie mam nic innego lepszego do roboty. Bo ja jestem zarobiony tak, że się w, w głowie nie mieści. I robiłem to dlatego, dlatego, że wiedziałem, że wcześniej, wcześniej y, robili to żołnierze tutaj. Nie dało rady tego zrobić, bo żołnierze obecnie mają inne zajęcia na granicy i poza nią. Nie dało rady tego zorganizować. A ponieważ ja byłem w wojsku, w plutonie żywnościowym i uczyli mnie tego, żeby umieć przeliczyć te proporcje, ile na ile kapusty, ile trzeba pieprzu, ile trzeba tam liści laurowych. No więc umiałem to zrobić i powiedziałem proboszczowi, słuchaj, nie martw się, ja to zrobię. Żebym wiedział, że to jest roboty, to bym tego w życiu nie zrobił. Natomiast się po prostu, to jest, to jest po prostu, to jest tytaniczna praca rzeczywiście. Ale dlaczego to zrobiłem? Dlatego ja z tego nie mam nic. Ale mam was. Ja materialnie niczego nie zyskuję. Ale mam świadomość, że jak stanę na sądzie jednostkowym, to dar duchowy, który jest udzielany, on się mnoży. I ja jestem święcie przekonany, że wy, nie wiem czy w całości, ale w części, pójdziecie do swoich domów, do swoich rodzin, do swoich przyjaciół i będziecie starali się otworzyć swoje serce na potencjale, którym jest, na który was stać. Tu nie chodzi o pieniądze. Tu chodzi o zdolności, o talenty, o możliwości, o, o, o te potencjały, którym zostaliśmy obdarzeni. Żeby dać komuś, żeby mu zrobić przyjemność. I jest to jedną stronę, ale jest jeszcze druga strona. To jest przyjmowanie. To jest umiejętność przyjmowania daru. I tutaj też przestrzegam przed taką postawą, że ktoś na przykład robi ci prezent. Myśli, kombinuje, zastanawia się, co z tym zrobić, żeby wymyśleć coś i zrobić przyjemność. Daje prezent i słyszy w odpowiedzi: no nie, no nie trzeba było. No po co taki kłopot? To po prostu wtedy się można naprawdę chlasnąć szarym mydłem pod pachami. Słowo wam honoru daję. I ja pamiętam, że się tego nauczyłem, jak byłem, jak byłem księdzem, jeździłem do Pęcic. Już tak daję już bardzo ten. Jeździłem tam w tych Pęcicach, to był proboszcz taki, który się mną opiekował, jeszcze byłem w seminarium. Bardzo to było bardzo, bardzo, no mała parafia, ale bardzo taka kochana. Ludzie wspaniali, naprawdę kochani, tacy serdeczni, tacy z sercem, po prostu coś wspaniałego. I, i tam jeździłem do takiej małej, małej nie, nie odprawiałem mszy świętej w kościele, tylko odprawiałem w takiej, w takiej małej kapliczce. Tam może przyjeżdżało może pięćdziesiąt, sześćdziesiąt osób. Nie chodzi o jakieś gremia wielkie, nie wiadomo co. I oni zawsze w okolicach moich imienin, oni się zawsze tam organizowali, tam składali mi życzenia. I to, ja, to mnie wykrępowało i ja mówię, nie, nie, nie trzeba było. Nie, nie, ja nie chcę tego, bo taki, to, tak, ta, to tak zwana garbata pokora. I proboszcz mi wtedy powiedział, wziął mnie na stronę i powiedział tak, nie o ciebie chodzi.
To nie o ciebie chodzi. Oni o tym myślą, pamiętają, starają się, organizują się. Chodzi o to, że oni chcą ci podziękować za to, że ty z tej Warszawy przyjeżdżasz i jesteś tydzień w tydzień, chociaż nie musisz. Naucz się przyjąć. Nie chodzi o ciebie, tylko chodzi o nich. I podziękuj im za to, że ci dziękują. I to zawsze płynie w drugą, w dwie obie strony. To jest pewne, trzeba umieć też, to trzeba pokory trochę, żeby, żeby umieć też dać się obdarować i otworzyć się na to. I taka jest też postawa w stosunku do Ducha Świętego, że dać się obdarować, dać się przyjąć jako dziecko Boże i dać się obdarować jak się da, a jednocześnie będąc obdarowanym również dawać innym, ponieważ dobro dane raz przychodzi zwielokrotnione. I to, co wielokrotnie z tej strony padało, przypomnę ten aforyzm Tagore: grabiejącymi przed śmiercią rękoma będziesz mógł wziąć tylko to, co dałeś innym. Amen.